To można dużo rzeczy. O, tu też jest żarcie.
O, ja szukam, bo jestem głodny, mi się pić chce. Ale szkoda, że nie zostawali jakąś stewardesę do wyruchania.
Tutaj jest jedzenie.
Nawet zwłoki bym jebnął. Nie?
A masz tutaj to jedzenie? To jak już zebrałem, tego nie ma.
Pokaż. Nie.
To było w chuj rzeczy tutaj było.
Jest. Wziąłem wszystko.
Kozak.
By się przydała, co? Jakaś stewardesa? A wziąłeś kartkę z tego?
No, to jest zajebiste.
Ale to po angielsku będzie gra.
O kurwa, to będziemy otwierać. O, Wi-Fi jest tutaj na tym. Zadane.
A klapką się plecak otwiera. Ale styrany jest plecak. Ale nie jest zła gra jak na 4 giga. Te poruszanie, nie?
No nie. Spoko. Mi się fajnie gra na razie. Chuj, że dopiero zaczęliśmy.
Dobra, idź, a nie resztu przeszukujesz, kurwa, wszystko. <laughs> Się ogląda brodacz.
O, mam to. Co ty mam?
No właśnie.
Zjebałem ci!
O, ja też ci wyjebałem. Babka, a nie, chodź ją weźmiemy, ty.
Siebie.
Do obozu. Jak coś to zjemy.
Ja mogę wziąć to. Nie, coś wziąłem, ale nie wiem co.
Ty, ja schowałem tą broń, czy wyjebałem?
Kamień wziąłem.
A ja tą broń zgubiłem. Dobra, już znalazłem.
To ja też kółko nacisnąłem.
No, ja już znalazłem strzałkę, jakąś w bok dałem. Ty, ja zapalniczkę odpaliłem.
<laughs> Ja też. Mój strzałkę w boku.
A w lewo się robi broń. <laughs> Chciałeś ognia?
Ja też.
Do góry strzałka? I ognisko. To jeszcze raz rozłożę.
No. Wziąłem ognisko. Mam ognisko.
Mam dwa patyki. Masz. O, liście twoje, dobra. Odpal se.
O. Ale podpalił z góry i chuj.
Kozak. <laughs> Ja se kucnę.
No widzi ojca teraz. Jak się wszedł.
Prawy analog.
Ej, znowu kółko zrobiłem mi ten wyszedł. Znowu muszę wejść w ekwipunek, jak ten się dwa, żeby
O, dorzucam do ognia. A co na tym jeszcze można robić? A jakbym rzucił drzewo?
Bateryjkę?
O kurde, spaliłem się. <laughs>
Jarał się. O kur...
Co ty? <laughs> Zjebał.
Ja drzewo!
Jaki typ. A ja się palę.
Rozjebał mi to. A mi się dalej chce pić i nie wiem jak się... A tam jest woda, idę się napić wody. Domek to wyjebie te krzakory. Patrz, tu bym postawił chatę. Widzisz to czy nie? Te pole.
Jakie pole? Jakie pole? A tam? Chcesz biec?
Nie. Tu patrz, co położyło się. Nie widzisz tego?
Aha, widzę, no. Teraz widzę, no.
88 drewna.
To my chyba musimy...
Jeden. Jedno. To wiesz ile drzew trzeba? Z 80 drzew, jo?
Dwa. No kurwa.
Czy co?
Ty patrz, jest ten, mogę go zabić chyba. Nie.
Kto? A jo. <laughs> Dawaj jedzenie.
On jest nieśmiertelny, a jednak śmiertelny.
O, ty ja go rozcinam. Mięso dawaj. Ale dzikusy jesteśmy jak chuj. Pa, mam jego głowę, trofeum. Ty no, jest noc, jaka lipa, co?
Aha. No, i co teraz?
A ja jestem obsrany. <laughs> Ja tam nigdzie nie idę do lasu. A gdzie może być?
Ja będę cały raz. Ptak leci! Kurwa, na mnie chciałem.
A gdzie może być jaśniej? Nigdzie, nie? Ja pierdolę.
Na polu tam jest takie pole, tam na drugą stronę przepnę.
Chuj no. Tniemy te drzewa, co?
No ja w sumie. Że nas zabili, chuj.
Ale ja nie wiem, co będę krzyczał. Ty, wiatr mi zapalniczkę ten zwiewa.
Ach.
Jak to jest taki dźwięk straszny, te odgłosy, że jak tu jebnie jakiś potwór.
To nie wytrzymam z wami.
Słyszysz? Pa.
Co to? Aha! Ja nie widzę petardy.
Ale tu nic nie widać. To ognisko trzeba rozpalić, ja odpalam. Chłopie. Nie mówisz, że mam ognisko zrobić? Upieczemy sobie mięso, dawaj.
A ja ty.
I chuj, siedzimy tu przy ognisku. Ile mogę dorzucić? 23 liście aż.
Ja 20.
My chyba mamy to razem, co? Czy nie? O i mięso, pa, mięso se robię.
No ja mam 20. Jak robisz mięso?
R1 przemieniłem. I zrobiłem wszystko, ale gdzie one są?
A ja nic nie mam pod R1.
Kurwa! Zaraz ci zajebie w łeb.
Chciałem, przez te guziki patrzałem, żeby kurwa się.
Jest, zawsze jest tak fajniej rozpierdolić to ognisko.
Żeby mięso wyciął.
O, tu są trzy drzewa. Patrz, potwór! <laughs> A nie, sarna, sarna, zobacz.
Nie ma potwora. Nie, jaki potwór?
<laughs>
Ja się podpaliłem. Kurwa, już.
Kurwa. Kopci się, jaki styrany. Chodź te trzy drzewa ujebiem. Cztery są.
No Blisko, no to.
A ja patrz, potwór. A ciekawe, o co chodzi w tej grze w ogóle.
No, survival, nie?
No ale przecież porwał dzieciaka tamten typek z samolotu. Trzeba go uratować pewnie.
Może go ratował to.
Jo.
Ja nie wiem, tak mi się wydaje. To ile można wziąć? Raz, dwa. A chciałem cię zajebać jeszcze.
Trzy można wziąć. Czy dwie mam? Dwie. Ty słyszysz?
Jeszcze dłużej.
Słyszysz?
Co to?
Słyszałeś? Pa, stoi tu! Idzie do ciebie, zobacz, do ognia, palą się.
Gdzie? Potwory jebane.
Widzisz? Z łukiem był.
Zajeb mi.
<laughs> A to w domu siedzi. <laughs>
A chuj spróbuję.
I mówi zajeb.
Zjem się na obiad, kurwa.
Zajebałem jednego. Ale wytrzymały.
O, zajebałem.
Ja też. Co on miał? Tylko kijek?
Mam nadzieję, że tylko...
Pa, mam jego zwłoki na plecach. I gdzie z nim idziesz?
Mam nadzieję, że takie potwory będą. No, kurwa.
Spalasz go?
No.
A jo. O, ale dzikusy, było słychać ich, nie?
Mam nadzieję, że tylko takie potwory będą, bo się będę bał, kurwa.
Mówiłem ci, że styrana gra.
O.
A ja myślałem, że oni się spalą w ognisku, wiesz? Lecą!
O kurwa. <laughs> Ja słyszałem, do domku wpierdalam.
A ty w ogóle tyrałeś mnie. Mówisz, no idź, no idź tak.
Ej, to jest.
No stoi. Ej, za tobą był.
Ja?
Zajebał ci z kija.
No.
Ty kurwo. A czemu oni tak nas biją?
A ja nie wiem, to oni są nienormalni.
Ale już pierwszy dzień, nie?
O, biegnie to znowu, kurwa. Gdzie jesteś? Chodź tu. <laughs> Ej, gdzie, skąd dostałem?
Jak
Na ognisku jest!
ty się pa.
Zabili mnie, ognisko mnie zabiło.
Co, serio?
No, a ciekawe, czy się od razu po siebie oda.
Jo, ratuję cię, czekaj. Wstawaj, gościu, bo musisz mnie obronić.
No jestem.
Ja cię uratowałem. Dzikus przyleciał.
Ej, ty, ja nie mam broni, gdzie jest broń?
Papali się.
Jak się to brało tego?
O.
Tak i L2 to było. Dobra.
A z nimi może coś więcej można, nie tylko ich spalać. Ej, ich kości są, widzisz? I czachy. O, zebrałem wszystkie.
Biegnie jakiś kolejny frajer.
Jo, gdzie?
No ha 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 było. <laughs>
Ty już jasno się robi, zobacz.